Kto tam?
Tu hydraulik. Jest ktoś dorosły w domu?
Nie.
Mam naprawić cieknącą rurę. Wpuścisz mnie?
Otwieranie drzwi obcym jest bardzo niebezpieczne. Zobacz, co się może stać.
Wpuścisz mnie?
Jo.
Warto było zastrzelić dziecko dla starego telewizora.
Widzisz? To wcale nie musi być hydraulik. Ktoś może się podawać za hydraulika, strażaka, a nawet policjanta, ale wcale nie musi nim być.
Rozumiem.
Mam naprawić cieknącą rurę. Wpuścisz mnie?
Spadaj, stary flepie.
Nic tu po mnie. Zawijam.
Tu straż pożarna, w budynku jest masywny wyciek gazu. Trzeba się ewakuować. W każdej chwili może dojść do wybuchu.
Nie otwieram drzwi obcym. Nie wiem, czy naprawdę jest pan strażakiem.
Cholipka, tu jest faktycznie wyciek gazu. Chodź, musimy uciekać.
Skąd mam wiedzieć, że naprawdę jest pan policjantem?
Chodź, nie ma na to czasu. Przeżyłem, ale frędzel nie.